Manchester United planuje zbudować nowy stadion na 100 tysięcy kibiców, a to oznacza zburzenie legendarnego obiektu Old Trafford.
Zamach na świątynię futbolu! Zostawić legendarny stadion! George Best tu bramki strzelał!
To mam ważne pytanie. Byłeś kiedyś na Old Trafford?
Pytam się ciebie, czy byłeś.
No właśnie, a ja?
Znam kogoś, kto był i opowiedział mi to i owo.
Jaki więc jest to stadion? Piękny, majestatyczny, zjawiskowy, potężny, cudowny! Ale jednocześnie cholernie przestarzały i to tak bardzo, że klub woli wydać 2 miliardy funtów na nowy obiekt niż modernizowanie obecnego. Bo to się po prostu bardziej opłaca. No i bardzo dobrze. Zresztą popatrz na konkurencję United. Żaden kibic Arsenalu nie tęskni za Highbury, bo mają o wiele lepsze Emirates. A czy fani Kogutów tęsknią za White Hart Lane? No nie, bo mają już nowy kurnik i to większy. United? Zostało z molochem, który nijak nie pasuje do najnowszych standardów, więc najwyższy czas zakasać rękawy i zbudować nowy dom. Dodatkową zaletą projektu nowego stadionu jest to, że jego elewacja wygląda trochę jak kopuła cyrku, przez co wesoła ekipa Czerwonych Diabłów powinna się tam trochę lepiej odnaleźć.
How dare you!